Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, to CSGO-SKINSie jesteśmy. Oczywiście kodzik Rudson obowiązuje, 10% bonusu, darmowy 10 groszy na start oraz także jak wpłacacie z tym kodem, no to macie szansę na takie oto skinki w giveawayu. Tutaj szanse są kurczę ostatnio zwiększone, więc myślę, że jak tutaj ktoś coś wpłaci większą kwotę, to raczej naprawdę aby nic na to, to musi mieć kurczę mega pecha. No tutaj macie już minimalny kod do ładowania, aby się jakby znaleźć w osobach, co mają po prostu szansę na zgarnienie tych itemów, nie? Dobra, ale co tutaj jeszcze ważnego? Natychmiastowe doładowania skinami. Myślę, że raczej każdy już wie, o co w tym chodzi, ale jak ktoś nie wiedział, no to po prostu możecie sobie wpłacić jakby za pomocą skinów i nie musicie czekać tego okresu ochronnego tych 8 dni. Dobra, mamy takie oto fajne saldo 3400 i zobaczymy, co my dzisiaj z tego ukręcimy. Tak kurczę, widzę tego szerdzika na starcie, może byśmy tak właśnie od jakiejś bitwy shard zaczęli. Byśmy może od jakiejś bitwy shard zaczęli, lekki lag był na stronie. Zobaczmy sobie, co tutaj możemy wrzucić. Może, kurczę, byśmy tak wrzucili z pięć takich sloterów i a z dwa Tiger Toothy. Zobaczmy, kurczę, czy uda nam się tutaj coś wyciągnąć. Tiger Tooth 10 tysięcy najlepszy. Kurczę, no mocno, no fajnie by coś dało. W ogóle też to jest, no kurde, całkiem drogi shirt w sumie. Jak na nasz budżecik, no to naprawdę tutaj, kurczę, grubo zaczynamy. Ale zobaczymy, mam nadzieję, że będzie warto, mam nadzieję, że będzie warto, że będą tutaj leciały te fajne itemki. Dobra, mamy pierwszego kałaszka do podziału, no to to jest niecała stówa, więc kurczę, nie najlepiej. No teraz to jest cała pustka. Kurde, no jak tutaj tych dwóch nic nie sypnie. Będę liczył, że tutaj ten karambit poleci. Kurczę, ale powiem wam szczerze, że troszeczkę zawsze w tych shirtach się cykam, bo one potrafią naprawdę dać bardzo fajnie, a potrafią, kurczę, zabrać. I jak tutaj nic nie ujrzymy, to naprawdę będzie fatalnie. Proszę, ja pierdzielę. Ależ kurczę, zła decyzja z tym shardem. 200 zł nam dało za 2000 prawie. Dobra, biłem tego underdoga. Co to bitwy. I szczerze mówiąc, to ja już kurczę naprawdę jestem pozbawiony. Pozbawiony kurczę troszeczkę emocji. Pozbawiony jestem emocji, naprawdę dobrego kurczę humoru. Naprawdę, no serio. Tak mi tutaj zabrało na tym szerdziku. Lipa, naprawdę lipa. Dobra. Jak tutaj ta bitwa, no kurczę, ona też jakoś nie wygląda niesamowicie. Niby tutaj mamy 5 dyszek przewagi. Mam tutaj żadnego na razie, kurczę, takiego skina fajnego nie ma, po którym można powiedzieć, że ta bitwa już będzie na plus. No teraz jak to z tych trzech skrzynek na kałachy nic nie ujrzymy, to naprawdę będzie, kurczę, będzie lipa, będzie lipa, no.
Zobaczmy, kurczę, no jeszcze jedna. Ostatnia teraz. Czy ona coś sypnie? Dobra, dał kałaszka mu. Okej, jakiś fajny ten kałach, 120 zł. No dobra, będzie profit. Będzie profit, tyle nam wiadomo. A tego profitu będzie ile? No, z 7 dyszek niecałe, dobra. Czas chyba po prostu polecieć klasykiem. Czas polecieć klasykiem, w sensie bitwą klasyczną, no tutaj skrzynek. Tak kurczę się rozglądam i może takie oto 5 beast case'ów pykniemy sobie na 3 na klasyku. Nie wiem, czy mogę się jak te beast case'y ładnie się na mnie spojrzały. Jakoś mi się spodobały. Zobaczmy. Beast case'ik taki. Coś fajnego sypnie. No dobra, no tutaj zaczyna się, kurczę, naprawdę nie za ciekawie. Teraz, no dobra. Alex coś dostał, my w sumie co nic, kurczę, no nie wiem, no tutaj naprawdę nie wiem do końca, nie pamiętam, jakie są szanse, ale ta WP Chromatic Aberration i kałaszek Nightwish to są, kurczę, nieodłączne elementy tej skrzynki. I ostatnia, no tutaj Factory nie musiałoby dać, żebyśmy tu wrócili, ale Factory nie dało tutaj. Dla Alexa, dobra, kurde, no lipa jest, lipa, trzeba coś zrobić. Trzeba coś, kurczę, wykręcić takiego, że nam się uda tutaj profitować. Dobra, tutaj właśnie może do skrzynki Mongołów popchamy. I dajmy tego Beast Case'a, gdzie ten Beast Case jest tutaj. Dobra. Olina walimy i znowu na trzech pykniemy. Kurczę, no zobaczmy, czy tutaj coś uda nam się wywieźć z tej bitwy. Nie ukrywam, że troszeczkę jestem zrozpaczony, że w taki sposób to wygląda. No tutaj jest, kurde, fatalnie, no. Jest fatalnie, naprawdę. Szkoda, kurczę, tutaj jakoś gadać. No zobaczcie, 300 w Adriana, u Michaela dwie. Dobra, teraz może u nas ta MK. Coś tutaj będzie warta. 130 zł troszeczkę odrobiliśmy. Teraz, kurczę, tak patrzę na tego Adriana, ale ten Mac nie kosztuje jakichś milionów. Myślałem, że troszeczkę więcej będzie kosztował. Mi się troszeczkę przestraszyłem. Dobra, teraz skrzynki Mongołów. No, tutaj mają na pewno jakiegoś, kurczę, super dropa, ale procenty nie są jakieś wybitne na to. Dobra, no zobaczmy. Mamy tutaj 8 dyszek, musimy nadrobić i tym digielkiem my chyba, kurczę, nadrobimy. 140 zł. Okej, wygląda to dobrze już. Teraz Gary to też ze stówę dołoży. I zobaczmy. Zobaczmy, kurczę, czy my tutaj uda nam się to dowieść. Tutaj nas troszeczkę podgoni Michael na 4 dyszki tylko, więc w sumie nie jest aż tak to źle. Dobra. 200 zł przewagi przed ostatnią skrzynką i to chyba będzie wygrane. Nie, kurde.
Ja pierdzielę. 5 zł zaważyło. No 2,5 tysiąca. Ja pierdzielę. No dobra, dziękuję za odcinek. Do zobaczenia, trzymajcie się, siemano.